Można wierzyć w różne opowieści o tym, że można się przyjaźnić z wężem i taki zaprzyjaźniony wąż nie ugryzie. Rozsądni ludzie wiedzą, że w rzeczywistości takich zakończeń nie ma i naturą węża jest to, że ugryzie. Do czego zdążam? Otóż wydaje mi się, że to może być rok, w którym po raz ostatni publicznie na zachodzie Europy obchodzi się święta Bożego Narodzenia. Trwają lub próbuje się organizować targi Bożego Narodzenia. Sądząc po tym, co wyprawia się we Francji, w Belgii i w Niemczech, to może to być ostatni rok, dlatego że hałastry muzułmańskie w dużych miastach atakują już targi bożonarodzeniowe, krzycząc, że to jest wbrew ich religii, wbrew ich wartościom i oni sobie tego nie życzą. Mieliśmy do czynienia z takimi wydarzeniami na przykład w Moguncji w Niemczech i w kilku innych dużych niemieckich miastach także. Tak kończy się przyjaźń z wężem. Tak kończy się wpuszczanie islamu do Europy. Od czasów Karola Młota nikt nie wymyślił lepszego lekarstwa na islam niż miecz. Proszę sobie to zapamiętać.